Hejka naklejka, ja jestem Karmena. W dzisiejszym odcinku, moi kochani widzowie, wy ekstrawertycy i wy introwertycy. Wy ekstrawertycy będziecie oglądali, jak to jest być introwertykiem, a wy introwertycy będziecie sobie przypomnieli o waszym smutnym życiu. Brzmi zachęcająco, co nie? Ej, mnie by to zachęciło jako introwertyk, żeby sobie przypomnieć o moim smutnym życiu. Ogólnie jest to horror, więc jeżeli się boicie, to macie to oglądać i się dalej bać. O, ponieważ ten odcinek będzie bardzo śmieszny, gdyż ja go no, oczywiście <laughs> nagrywam, co nie, jak to logiczne. Dobra, jak już mówiłam, gra się nazywa Introvert. Zacznijmy sobie gierkę. Jedyne co wiem o tej grze, a dobra, czekajcie, mam jeszcze napis, przeczytam wam go pierw. Minął miesiąc od ostatniego listu od Joe'ego. Po straceniu mojej żony on jest jedynym przyjacielem, który ze mną został, albo którego mam. Obiecał, że jego wakacje nie będą trwały tak długo. Obiecał, że jego wakacje nie będą trwały długo. Wierzę, że ten dzień będzie tym dobrym dzień. W tym dniu zobaczę list od niego. A może planuje jakąś niespodziankę czy coś. No nie wiem, stary, co on planuje, ale powiem tyle, że jedyne co wiem o tej grze to, że mamy nie patrzeć się ludziom w oczy. Czy naprawdę muszę wstać? Nie, nie jestem pewien, ale dobra. No tak jakby nie musisz wstawać, co nie? No chyba, że musisz iść do pracy. Dobra, to jest nasz pokoik. Dobra, mamy salon, mamy telewizor, mamy biały telewizor, mamy okienko i mamy drzwi. I możemy przez te drzwi... Halo? Czemu to jest zamknięte? Muszę sprawdzić moją listę na listy, znaczy skrzynkę na listę. Dobra, ja włączyłam to radio, tu były jakieś bardzo creepy dźwięki. Dobra. Cześć! Dzień dobry, proszę pana. Uhuhu. Jeszcze mamy napis na oczach, żeby nie patrzeć się w oczy, to też jest dobrze. Mamy pukać, nie wiem, gdzie my pukamy, my chyba z domu wyszliśmy, ale trochę tak... Czy my wyszliśmy z domu? Bo to tak dziwnie, że mamy tylko telewizor, sofę, nie mamy żadnej łazienki, żadnej kuchni i tak dalej. Wszyscy się na mnie gapią, co nie? No nie, nie, stary, no nie wydaje mi się, stary. Spokojnie, dobra. To jeszcze pewnie nie jest, mamy iść po listę, listy ze skrzynki na listy i to mi się nie... Przestańcie się na mnie gapić, wy homo, mo, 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 mo. Przez przypadek z moje dźwięki nazwałam ich homo. <laughs> Nie jesteście homo, bo homo są fajni, a wy jesteście lamusami. Się na mnie gapicie. A tu są skrzynki na listy, dobra. A która jest moja? To? Tak, to jest nasza. Pięknie. Sprawdziliśmy. Coś będzie za nami, co nie? Przestańcie. Przestańcie się na mnie gapić. Nie macie prawa się na mnie gapić. To jest tutaj poniżanie publiczne i to jest karalne.
Okej, tak dziwnie to piętro wygląda bez drzwi. Tu wiem, że ktoś z tyłu stoi i tu jesteśmy już u mnie w domu i tu wiem, że tutaj ktoś stoi. Ej, ale bardzo mi się też trochę podoba to, ponieważ dzięki temu, że ja się nie mogę na nich patrzeć, to też nie widzę, jakby mi na łeb wyskoczyli, co nie? Bo nie mam listu, ten lamus nam nie dał listu. No, skrzynka na listy była pusta znowu, no przykro mi. Jaka jest pogoda na zewnątrz? Nie wiem, jakieś czarno było. Mamy iść znowu sprawdzić listę. Możemy sprawdzić pogodę? Mam wrażenie, że ten typ, co tam stoi, mi w drzwi puka, ale to chyba ten wiatrak jednak. Ha, nie ma tego lamusa. Ale nie wiem, czy to jest dobry znak, że go nie ma. Przestraszyłam się tego słupka. Tego tutaj ciula się przestraszyłam. Ta gra bardziej jak na razie wygląda jak, nie wiem, jakbyśmy mieli schizofrenię, a nie introwertykiem bylibyśmy, bo introwertyk nie do końca tak działa, że ma taką paranoję, że o, ktoś się na niego gapi i że tutaj ktoś każdy ocenia i takie, wiecie, to jest bardziej schizofrenia, co nie? Nie mówię co prawda, że nie może to też być no, tutaj introwertyk, bo introwertycy też tak często, zależy od spojrzenia na introwertyka, są różne określenia introwertyka. Nigdy się nie dogadali ludzie, co dokładnie jest introwertyk. Niektórzy nie lubią kontaktu z ludźmi, niektórzy po prostu się wyczerpują po kontaktu z ludźmi, a niektórzy po prostu się boją ludzi. Ja na przykład lubię kebaba, ale dobra, to jest nieważne. Po prostu ta gra bardziej wygląda, jakbyśmy mieli schizofrenię, bo tak mamy jakąś obsesję, że się każdy na nas gapi i w sumie nie jest to zdrowe i... A się na was nie gapię, to wy się na mnie gapicie. Łapiecie ze mną kontakt wzrokowy, a potem macie do mnie problem, nie patrzcie się na mnie. Nienawidzę was. Mam nadzieję, że tutaj spędzie. To, że zostawiamy drzwi otwarte, nie jest zbytnio mądre z naszej strony, ale to też jest nieważne. No, jakieś dostajemy spam jakimiś listami, ale to nie od niego. Mój pokój wydaje się być bezpieczny. No, chcę iść na dwór? Tak jest. A i chodźmy na dwór, chodźmy się przewietrzyć. Dawno chyba nie byliśmy na dworzu. Wydaje mi się, to coś jest chyba najstraszniejszą rzeczą w tej grze. Przestraszyłam się tego już po raz drugi. Dobra, to jest nieważne. Przestańcie się na mnie gapić. Wydaje mi się, że coś jest nie tak. Stary, chodź na dwór, dawno nie byłaś, trzeba się przewietrzyć. A nie, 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 wydaje mi się, że uhuhuhuhu. Znaczy, wydaje mi się, że to rzecz, która jest nie tak, to jest to, że każdy się na mnie gapi, potem, znaczy oni mi nie mówią, że mam się nie gapić, po prostu ja sobie sama tak mówię, że mam się nie gapić, nie? To nie zmienia faktu, że i tak czy siak spadać mi na bambus.
To nie tutaj. Przestańcie się na mnie gapić. A ja mam iść na dwór, czy mam listy? Myślałam, że mam iść na dwór. Mamy iść na dwór? Nie mamy iść na dwór. Co to jest za oszustwo? Jak tak bardzo się boimy iść tutaj ludzi znaczy dobra, chcemy list od naszego przyjaciela. Jak tak bardzo się boimy, to nie wiem, nie idźmy po ten list, co nie? To jest też taka moja rada, ale no ja się nie znam, ja jestem tylko niewinną osobą, która nie ma toalety nawet w domku. A nie mieliśmy iść na dwór w sumie? A ja czuję się oszukana. I znowu dostaliśmy jakiś spam listów, ale Joey nam nic nie wysłał. Dźwięki z ulicy wydają się być zbyt głośne, a z tym to ja się zgadzam. Nie jest to najlepsze do słyszenia. Znowu musimy zrobić to samo. Teraz ktoś będzie przed nami drzwiami stał. Dosłownie nie, nie stoi nikt centralnie przed naszymi drzwiami. To jest dobrze. Dla nas, no przestańcie się na mnie gapić. Znaczy to ja mam jakąś paranoję i sobie boję się na was gapić i w sumie wy nie macie pewnie nic do tego, ale to już nie mój problem. No jak mam się nie patrzeć? Patrzę się w podłogę, nie patrzę, nawet nie widzę waszych stópek, więc proszę się ode mnie oddalić. Wydaje mi się, że Joey nas nie chce do nas pisać, albo wydaje mi się, że po prostu jest zajęty. To też jest możliwe, co nie? Tutaj nie możemy też tutaj mieć do niego problem o to, że do nas nie pisze, patrząc na fakt tego, że może jest na wakacjach, co nie? Ale też mógłby napisać coś, co nie? Ewentualnie jak tak bardzo boimy się tych listów i ludzi i tak dalej, to możemy przez telefon pisać, chociaż w tych czasach nie wiem, czy telefony istniały. No, dzisiaj jest zły dzień, a nie ma listów. Wszyscy się na mnie gapią. Tak gapią. Nie, ty się gapisz. Możesz, nie wiem, na przykład przestać? Dobra, kolejny dzień, kolejne wyjście, zobaczenie skrzynki na listy. I tym razem, czy są ludzie? Są ludzie, ale mi się to nie podoba. Ale wiecie, co mi się też nie podoba? Fakt tego... <laughs> Fakt tego, że muszę iść do tej skrzynki na listy. Dlaczego oni odchodzą? Chcę być samemu? Nie wiem. A bądźmy samemu. W sumie my chcemy być samemu. W sumie tak. To znaczy nie, że chcemy być samemu, bardziej w tej grze się boimy tych ludzi, co nie? Nie oznacza koniecznie, że chcemy być samemu, co nie? Dobra, idziemy na górę. Nie wiem szczerze, jak ta gra ma się zakończyć. Jak na razie to polega na tym, że robię dosłownie to samo, ale jestem ciekawa. Zaskoczcie mnie, zaskoczcie mnie zakończeniem. A ciekawe, co się stanie, jak będzie się na nich cały czas gapiła. Czy wtedy oni po prostu, nie wiem, przyjdą i mnie zjedzą, czy coś? To byłoby dosyć dziwne. A wróciliśmy do naszego bezpiecznego miejsca. Joey umarł. Stary, wydaje mi się, że za bardzo o tym myślisz. My wiem, że nie odpisuję, ale zaufaj mi, stary, pewnie nie umarł. Muszę iść wziąć moją paczuszkę. O dupa, tego dnia coś się wydarzy.
Wydaje mi się, że gra zakończy się tak, że my więcej z domu nie wyjdziemy, bo myślimy, że Joey umarł tak jak nasza żona. Tam ktoś stoi? Nie, dobra, to jest słupek. Nikogo nie ma. O, kurde. Wydaje mi się, że to jest ten dzień. Że to jest ten dzień. Ej, to jest tak niefajnie, jak nikogo tu nie ma. Co prawda creepy, jak się każdy na mnie gapi, bo nam się wydaje, że się każdy na nas gapi, ale jeszcze bardziej creepy jest, kiedy nikt się nie gapi. Jestem teraz samemu. No, jesteś samemu, ale to w sumie chyba... Może nie, że lepiej, ale no chociaż... Czyż strachu, ale w sumie po umarciu twojej żony to w sumie dla ciebie może być to mega straszne, bo pierw umarła ci żona, masz depresję, jesteś smutny, czujesz się samemu, potem twój ziomek, ci się wydaje przynajmniej, że cię zostawił, czy cię zostawił, no nie wiesz, nie wiesz tego. I teraz nawet po prostu ludzie dookoła też zniknęli, to też jest takie trochę przykre z twojej perspektywy. Tap, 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 jesteśmy w domku. Ej, zawsze jak się odwracam, to mam wrażenie, że tutaj będzie stał jakiś czarny typo znowu. Znaczy znowu, nie było go tutaj wcześniej, ale no. Jestem samemu. No, no trochę tak. O, o. My coś wyciągamy z szuflady. Nie martw się, Joey, będzie dobrze. Nie będzie dobrze, stary. Czemu? Skąd ty masz spluwę w domu i czemu się... Stary, schowaj tę spluwę, będzie dobrze. Nie, nie. Nie, no i... No. No. I tu się historia kończy. Wydana przez poważnego Daniela. No gra była poważna, nazwa do ciebie pasuje. No ale dobra, to była giereczka o nazwie Introvert, chociaż według mnie tak do końca nie ma nic zbytnio wspólnego z introwertem. Znaczy nie, że nic nie ma wspólnego z introwertykiem, tylko po prostu bardziej się zachowywaliśmy, jakbyśmy mieli jakąś schizofrenię, co nie? Że myślimy cały czas, że ktoś na nas gapi, że się boimy tego, że się cały czas ktoś na nas gapi. Też przemyślamy wszystkie rzeczy, czujemy się samemu i tak dalej, co nie? Wydaje mi się, że to po prostu bardziej schizofrenia niż introwertyk, bo introwertyk bardziej polega na tym, że po prostu wyczerpuje ci się bateria socjalna i po prostu po kontakcie z ludźmi jesteś coraz bardziej zmęczony, coś takiego. Ewentualnie niektórzy uważają, że bycie introwertykiem to jest bycie nieśmiałym, albo bycie introwertykiem to jest nielubienie spędzania czasu z ludźmi. Nie wiem, co to jest introwertyk, może ta gra ma rację i tego się nie dowiemy. A rzeczy, której się dowiemy, to jest to, że jest to koniec tego odcinka. Wiem, wiem, smutno wam, smutno wam, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Osobiście życzę wam miłego dnia, nocy, wieczoru, jakakolwiek teraz pora dnia u was jest. Bye, bye!